Sebastian Mila. Piłka odchodząca, dośrodkowanie przed pole karne, uderzenie Waldemara Soboty z pierwszej piłki. Nie kończy arbiter tego meczu. Jeszcze okazja, kapitanie broni Kasprzyk. To nie koniec. Ćwielong, Ćwielong, gol!
Gol.
95. minuta meczu. Śląsk pokonuje Flotę 3-2.
I założę się, czy masz wyrzutu sumienia teraz sędzia Małek. No taka jest prawda. Ten mecz powinien być skończony po prostu.
Doliczył 3.
Wcześniej.
Skończyło się na 5 minutach mecz.
Ale tylko i wyłącznie do siebie mogą mieć pretensje piłkarze Floty. Do nikogo innego tak naprawdę. Idziemy, trener Nowak już jest na boisku.
Świetnie tutaj zamarkował uderzenie Ćwielong Andrzej. Prawdopodobnie to jest kopia sytuacji przy bramce Soboty, też za linii pola karnego, też znajduje przestrzeń i pokonuje tutaj bramkarza rywala.
Ten sam ruch. Nie, ogromny błąd piłkarzy Floty. To jest... Za głęboko się cofnęli, dopuszczali do tych dośrodkowań, których nie powinno być notabene.
Wszystko się już skończyło.
Tak.
Ostro.